A.
Co?
Pani, przytulę się, mnie nagrasz, jak pani każdego.
Jeszcze zapisują każdą temperaturę, nie ma tak, że to jakaś lipa. O, witają nas krakowscy ci z flagami.
Dzieci w krakowskich strojach.
Okazało się, że mamy po trzydzieści sześć i sześć, tak więc możemy zostać przywitani oficjalnie. Wszystko zaczyna być organizowane po azjatycku. Panie z flagami sobie tutaj wszystko przygotowywują. Lotnisko okazało się nawet sporym lotniskiem. Po wylądowaniu żeśmy czterdzieści minut kołowali do rękawa, po prostu masakra. A co najciekawsze, straszna ilość samolotów zaparkowanych na placu. Co dziwnym jest, bo zazwyczaj jest tak, że, że muszą latać te samoloty, a nie stać, tak jak tu. Kolejny pomiar temperatury termowizją następuje. Ciekawostka. Ewidentnie dalej będziemy się poruszali już pociągiem po lotnisku. Niestety z akcją emigracyjną nam zeszło kurnia prawie godzinę, po prostu masakra. Albo nawet ponad godzinę bym powiedział. E, walizki już na nas czekały zrzucone na bok, już nie, nie jeździły na karuzeli. E, no i teraz trzeba się stąd wydostać w jakiś sposób e, do hotelu. Internetu już się nie da kupić, bo do dwudziestej pierwszej. Chociaż może jak będziemy tam przychodzić, to jeszcze sprawdzę, czy, czy jest szansa. Tak więc opóźnienie mamy gigantyczne, pięć godzin. Po przejściu odprawy to jeszcze wchodzimy tutaj w takie e, deklaracje celne przed wyjściem. Trzeba sobie je wypełnić, wszystko jasno i przejrzyście po angielsku. A może wam nagram, tak żeby jakby ktoś miał problem, co trzeba wypełnić, to W zasadzie wszystko jest na no, przynajmniej w moim. Internet się powiódł, mamy już kartę, połączone L T E plus, nie mamy limitu danych. Okazało się, ten pociąg, którym żeśmy chcieli jechać sobie do Seulu, niestety już naj-, ten szybki, czyli nie, który nie staje na każdej stacji, odjechał ostatni, także pojedziemy wolnym. No i gdzieś tam przy gejcie numer siedem schodzi się w dół i tam będzie właśnie połączenie bezpośrednio z Seoul Station, na której będziemy chcieli wysiąść. A tak właśnie wygląda mniej więcej, jak sobie teraz chodzę, lotnisko w Seulu. Wszystko zgrabnie, bardzo dużo takich do wypożyczenia rzeczy na lotnisku. Ja mówię, tą opcję, którą ja wziąłem, rejestrowałem sobie z domu przez internet na dzień przed wyjazdem. Wszystko na mnie tu już czekało. I koszt takiego dziesięciodniowego internetu to jest sto złotych bez żadnego limitu danych. Słuchajcie, duże rozczarowanie, bo maszyny do biletów niestety tylko na gotówkę chodzą, a my nie mamy w ogóle e, żadnej gotówki. I teraz znowu nie mam bankomatu koło tego, ja pierdykam. Masakra. A zaraz ostatni pociąg odjedzie. A jeszcze tutaj jakaś informacja jest.
Mhm. Nie, PIN chyba trzeba, zobacz, PIN. Kartę PIN, dobra.
No.
Ale spróbuj jeszcze, bo ja mam miękką kartę.
No.
Spróbuj może twardą, bo ja mam...
Nie, bo tu nie ma w ogóle nawet oznaczeń wizy.
No właśnie też mi się wydawało, że jest ten PayUnion, tak?
PayUnion tylko działa niestety, także nie mamy jak wypłacić pieniędzy z, z tych dziwnych bankomatów. Także chyba pośpimy sobie tutaj na dworcu. Udało się, słuchajcie, ale jest lipa dla wszystkich, którzy przy, przyjeżdżają. Trzeba sobie wziąć trochę gotówki na wymianę, bo jest kantor. E, bo przy samym stacji, gdzie są bilety na tą wszystkie stacje, która się zatrzymuje, ten pociąg, który się zatrzymuje się na wszystkich stacjach, niestety tylko, tylko się da zapłacić gotówką. Są bankomaty, ale nie obsługują ani Visy, ani Mastercarda. Tak więc byliśmy tu w lekkim potrzasku, ale taki pan, który na początku nam nie chciał pomóc, to jak powiedziałem, że mu wyrwę rączki i nóżki, to powiedział, że się da załatwić temat i jedziemy jednak.
Ale trzeba iść do pana.
Testujemy sieć ee, komórkową L T E plus w Seulu, w pociągu. sto czternaście download i upload, jak widzicie, dwadzieścia. Tak więc ta karta z sieci Olech. Ja dam linki wszystkim, co będą zainteresowani do tego, co wyresearchowałem, gdzie można sobie to zamówić i odebrać na lotnisku. Tak więc wygląda na to, że internet będzie działał nieźle, tym bardziej, że nie ma limitu, to myślę, że będę mógł uploadować filmy.
Doszliśmy do pokoju. Zdecydowanie inne odczucia niż e, po wizycie w Japonii. Tam jednak wszystko czyściej, lepiej. Tutaj ta okolica taka raczej, nazwałbym ją oględnie śmierdząca. E, pokój jak na e, hotel czterogwiazdkowy też bym nazwał średni mocno. Wszystko w eleganckiej boazeryjce. Mamy na wypadek e, trzęsienia ziemi latarkę. trzydzieści godzin w podróży, człowiek jest lekko zmęczony, ale jeszcze idziemy, bo widzimy, że są tutaj otwarte sklepy pod, e, pod, no pod naszym hotelem, żeby coś podtankować, jeśli chodzi o e, picie, jakieś jedzonko, żeby sobie coś przekąsić, bo jest e, dodatkowo człowiek głodny po takim wyczynie. Blisko Seoul Station, wszystko nam się spierniczyło ze względu na fakt, że e, to opóźnienie żeśmy mieli. Gdyby nie to opóźnienie, byłoby, myślę, że bardziej ok. No zobaczymy. Mam na trzy dni tutaj zarezerwowany ten hotel. I nie wiem, czy z nim tutaj zostaniemy, czy sobie poszukamy jakiejś innej alternatywy, bo raczej jest średnio. Zobaczymy rano, jak będzie jeszcze wyglądała ta okolica. Dobra, pierwszy, pierwsza noc ogarnięta. Poszliśmy spać tutejszego czasu o drugiej, obudziliśmy się o piątej, także trzy godziny żeśmy sobie pospali. Tak więc generalnie jest to tak zwany jetlag. No i trzeba o szóstej wstać, ogarnąć. Ja już się wykąpałem, jeszcze się muszę ogolić. I będziemy planować wyjazd na miasto. Ja tak na gorąco będę wam relacjonował, jak to wszystko odbieram, z tego względu, że no tak jest najlepiej, bez obróbki, bez przemyślenia, bez przygotowania się do tych wszystkich rzeczy. Tak więc jak zwykle będzie to taka pszenno, pszenno-buraczana relacja, ale po prostu wiecie, co mi na sercu leży. Pierwsze wrażenie to szok, że był problem z płatnością i kartą na lotnisku. Druga sprawa, w okolicach Seoul Station mieszkamy w hotelu Ramada. Ramada Hotel and Suites, to się tak to nazywa. Tutaj nawet mam e, kartkę z tego hotelu, jakąś tam jakieś busy tu jeżdżą. E, hotel raczej średni. Tutaj wypada na, na czterogwiazdkowy. Myślę, że w Polsce to byłby maksymalnie dwugwiazdkowy. Na szczęście jest czysto, tylko jest straszny gorąc. Kurczę, masakra, zupełna klima nie działa. E, otwarte mamy okna, ale i tak jest, myślę, że dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem stopni, co mnie strasznie męczy. Także dzisiaj też będę tutaj w tym temacie interweniował, żeby nam było chłodniej w tym pokoju, bo to jest absolutnie nie do wytrzymania. W tej okolicy Seoul Station, czyli wydaje mi się, że to jest takie w miarę centrum miasta, bo zazwyczaj te centra ob-, ob-, były ob-, obudowywane wokół dworców kolejowych. Raczej brudno, niestety, raczej brudno. Dużo e, pijaków, dużo śpiących ludzi po przejściach podziemnych. Bardziej bym to odnosił do Bangkoku.
niż do Tokio. Będę takie porównania też wam wplatał, no bo to mnie się nasuwa tak no po prostu z marszu, bo czegoś się już spodziewam jadąc do Azji, mniej więcej wiem, czego się spodziewać. I bardziej mi to przypomina Bangkok z tymi klejącymi się ulicami i raczej z tym syfem, który panuje na dole, niż Tokio. Tokio jednak zupełnie, przynajmniej na razie, takie mam odczucia na te pierwsze kilka godzin, które mam tutaj przyjemność spędzać. Myślę, że dzisiaj jakoś ogarniemy temat, pojedziemy w różne dzielnice, żeby zobaczyć, jak to, jak to wygląda. Dziękuję wam za maile, bo dostałem dzisiaj e, też maila, gdzie tam pewne wskazówki mi dajecie, co kupować, co próbować. Mam nakupione trochę rzeczy, także zaraz jakieś tam testy też pewnie porobimy tego, co tutaj na bieżąco jest do dostania. Fajne takie um, małe mleczka żeśmy kupowali, bananowo-waniliowe. Bardzo w porządku. No i wczorajsza kolacja też była ok, ale ona była relacjonowana live w tamtej, w tamtym, że tak powiem, wejściu ze smartfona, co nagrywałem, tak więc nie będę tego powtarzał. Kolejna opcja nabyta, coś takiego. Będę wam pokazywał różne wynalazki, to wczoraj żeśmy kupili. Jest to, rozmawiam sobie tutaj z Tomkiem, który mi maile podsyła różne rzeczy i mówi, że to jest e, jakaś e, taka lokalny, lokalny napitek, lokalna wódeczka, no siedemnaście i pół procent, czyli nie najsłabsze, mroziło się całą, całą noc. Zobaczymy, jak to smakuje, nie ma to jak o piątej, o szóstej dwadzieścia siedem przetestować alkohol. U, trochę szrotem zalatuje. O kurwa.
Nie, to nawet nie. Nie, nie, nie chcę, daj.
O! Mm. No chyba e, zrozumiały jest wydźwięk tego testu. Ja pierdzielę, co to było? Po prostu tania gorzała i to jeszcze taka rozcieńczona wodą. Mm, ewidentnie nie będę fanem tego napitku. Ale w ramach testu trzeba było nabyć. E, I co najgorsze, jak widzicie, etykiety e, no nieomalże w stu procentach są po koreańsku. Tak więc faktycznie bez znajomości języka lipa. Za chwilę będę sobie testował tego e, tłumacza takiego mm, koreańskiego od Google, który ma z obrazków to wszystko tłumaczyć, ale zobaczymy, czy to zadziała.